Własności logarytmów, które musimy sobie przypomnieć. Było 5 podstawowych własności logarytmów. Pierwszy wzór, który macie, który był dostępny, który znajduje się w tablicach maturalnych. Moi drodzy, zapiszmy sobie króciutko takie własności. Dla a większego od zera, a różnego od 1 oraz x większego od zera, y większego od zera zachodzą następujące własności. Pierwsza własność. Dodawanie logarytmów. Jeżeli mam logarytm o podstawie a z liczby x dodać logarytm o takiej samej podstawie a z liczby y, to jest to logarytm o tejże podstawie a. Przy dodawaniu logarytmów liczby logarytmowane mnożymy. Druga własność. Odejmowanie logarytmów. Jeżeli mam dwa logarytmy o tej samej podstawie i chcę je odjąć, to te logarytmy mogę zapisać jako logarytm o tejże samej podstawie, a liczby logarytmowane się dzieli. Trzecia własność. Liczba razy logarytm. Jak mnoży się logarytmy przez liczby? Zasada bardzo prosta. Zostaje to logarytmem o tej samej podstawie a z liczby logarytmowanej x podniesionej do potęgi p. Czwarta własność. Zamiana podstawy logarytmu. Jeżeli mam logarytm o podstawie a z liczby x, to mogę ten logarytm zapisać jako nowy logarytm o całkiem nowej podstawie, na przykład podstawie b Z tym, że w liczniku będzie to logarytm o podstawie b z x, a w mianowniku z a. Ostatnia własność piąta. Powiązanie potęgi z logarytmem. Jeżeli mam potęgę o podstawie a i w wykładniku logarytm o podstawie tejże samej a z liczby x, to jest to równe liczbie x. Mamy tutaj 5 podstawowych własności praw działań na logarytmach, które należy sobie powtórzyć, wiedzieć, znać je cały czas, jeżeli mówimy o funkcji logarytmicznej. Logarytm o podstawie, nie ma tu nic zapisanego, z 1. Ile to jest? Skoro nie mam podstawy zapisanej, no to jest to dziesiątka. 10 do której daje 1? Do zerowej. Zapiszę krótko, bo 10 do zerowej to jest 1. Kolejny przykład. Logarytm dziesiętny z 10. Ile to jest? 10 do której daje 10? Do pierwszej. Bo 10 do pierwszej to jest 1. Logarytm dziesiętny ze 100 to jest 2, bo 10 do drugiej to jest 100. Logarytm dziesiętny z pierwiastka z 10. Ile to jest? To 1 druga, bo 10 do 1 drugiej to pierwiastek z 10. Logarytm dziesiętny z 1 dziesiątej. Jeśli mam problem i jest mi ciężko to rozwiązać, zawsze mogę wstawić tu niewiadomą x i rozwiązać równanie wykładnicze. Podstawa, czyli 10 do x, jest równe 1 dziesiąta. W takim razie 1 dziesiątą mógłbym zamienić na ułamek zwykły. Z ułamka zwykłego szybko przejść na dziesiątkę do minus pierwszej, a to po prostu wychodzi mi ile? Minus 1. W takim razie logarytm dziesiętny z 1 dziesiątej to jest minus 1, bo 10 do minus pierwszej to jest 1 dziesiąta. Logarytm o podstawie 3 z 1. Ileż to jest? To jest 0, bo 3 do zerowej to 1. Logarytm o podstawie 3 z 3 to 1, bo 3 do pierwszej to 3. Logarytm o podstawie 3 z 9 to 2, bo 3 do kwadratu to 9. Logarytm o podstawie 3 z pierwiastek z 3 to 1 druga, bo 3 do 1 drugiej to pierwiastek z 3. Logarytm o podstawie 3 z 1 trzeciej to minus 1, bo 3 do minus pierwszej to 1 trzecia. Zobaczcie, jak bardzo wiążą się te logarytmy z funkcją potęgową. Jeżeli znam dobrze funkcję potęgową, to łatwo jest mi działać na logarytmach. Logarytm o podstawie 5 z 1 to ile? 0, bo 5 do zerowej to 1. Logarytm o podstawie 5 z 5 to 1, bo 5 do pierwszej to 5. Logarytm o podstawie 5 z 2 dziesiątych. Ok, tu już wydaje mi się nieco trudniejsze. Spróbuję ten logarytm inaczej rozpisać. 2 dziesiąte, a przecież 2 dziesiąte to się skróci, to jest 1 piąta. 5 do której daje 1 piątą? Do minus pierwszej. Logarytm o podstawie 5 z 4 setnych. Spróbujmy rozpisać te 4 setne. Przecież to skrócę przez 4, to wyjdzie mi 1 25. 5 do której daje 1 25? Do minus drugiej. Logarytm o podstawie 5 z pierwiastka z 5. Tu właściwie od razu mogę napisać 1 druga, bo 5 do 1 drugiej to pierwiastek z 5.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.